Cześć i sława. W dzisiejszym filmiku poruszymy temat armii amerykańskiej. Już jakiś czas leży u mnie filmik Aleksa Breżniewa o armii amerykańskiej i jak to wygląda. I pewnie leżałby długo, gdybym nie zobaczył, spójrzcie. Gdybym nie zobaczył i obejrzał wczoraj prawie całego filmu takiego dużego youtubera, Atora, Sojusznik czy Szarańcza. Ator w swoim filmie porusza takie zagadnienia jak co robią tu Amerykanie, jak długo tu będą, gdzie są, co robią i ogólnie ocenia dosyć negatywnie na podstawie własnych doświadczeń i zasłyszanych w internecie. Gdybym nie zobaczył tego filmu, to tak jak mówiłem, ten film Alexa leżałby jeszcze długo. Ja chciałem tym filmem Alexa wam pokazać, co pokazać? Czym są Amerykanie i jak się zachowują. A kim są? Proszę bardzo. A zachowują się dlatego tak, ponieważ są tak szkoleni. To taki typowy Amerykanin, tak? Amerykanin, żołnierz armii amerykańskiej. I o tym będzie w dzisiejszym, o tu jest nawet dobry mem. Boże, może ludzie modlą się do naszych posągów i obrazów w świątyniach, zatem rozważ możliwość zajęcia przez nas twojego miejsca. Czy my nie modlimy się do ich obrazów? W telewizji ich gwiazdy nam świecą. Modlimy się, dlatego oni zajmują nasze tereny. Jak się <laughs> przestaniemy do nich modlić i ubóstwiać ich kulturę, to może przestaną, ale do rzeczy. Co taki gumbas sobie myśli? No on sobie myśli to, co mu pokażą. Tak jest szkolony. A co mu pokazują? No zobaczcie, jak Amerykanie walczyli z Japończykami, tam Ator porusza taki temat, że spotkał takiego żołnierza, miał jakieś tam zdarzenie i poczuł się, jakby to był żołnierz rzymskich legionów najeżdżający, przebywający w prowincji. Spójrzmy tu na jakieś personifikacje Japończyków. Mam nadzieję, że widzicie. Tak Amerykanie dehumanizowali swoich wrogów i pewnie jako nas sojuszników też tak przedstawiają. A tryb życia takiego amerykańskiego typowego żołnierza, warunki płacowe zaraz przedstawimy na podstawie bloga Alexa. Tak to jawił im się typowy Japończyk. Mała taka... Proszę bardzo.
Przejdźmy zatem do vlogu czy blogu Aleksa na temat Aleksa Breżniewa.
Привет, уважаемые зрители.
Witajcie, drodzy widzowie. O armii USA wypowie się Aleks Breżniew. Prowadzi on vloga, jako kierowca ciężarówki jeździ po USA, gdzie wyemigrował w latach 90. Jak większość emigrantów został wykorzystany przez kapitalistyczny system. Wiele razy był oszukany i dorobił się, ale raczej garba, że tak powiem, a nie grubych pieniędzy. I dlatego postanowił nic nie ukrywać i pokazuje, jak żyje się w USA. A że podróżuje cały czas i jest ogarniętym człowiekiem, to ma dużo spostrzeżeń, a kanał jego jest popularny. Nawet spójrzmy, ile ma subów. Pewnie dużo. 102 tysiące. Goni NTV-kę. To nie chodzi o to, że popieram poglądy tego człowieka. Z wieloma się nie zgadzam, ale jest to człowiek ogarnięty, myślący logicznie, ma wiele ciekawych spostrzeżeń i wiele ciekawych materiałów. Jeden z tych materiałów właśnie chcę Wam przedstawić, bo są sygnały, że dzieje się u nas źle przez amerykańskich żołnierzy i spójrzmy na to oczami Rosjanina mieszkającego w USA. Jak tam jest postrzegana armia amerykańska, na jakich zasadach działa, z czym to się w ogóle je. No to ciach, jedziemy. Spójrzmy na armię USA pod kątem spraw bytowo-materialnych. Spójrzmy, jaki materiał ludzki, kto służy w armii USA, w tych nowożytnych legionach rzymskich, kto tam idzie i jak jest traktowany. Tematem vloga będzie najsilniejsza na świecie armia USA, jak to nam przedstawiają. Najpierw porozmawiajmy o płacach w armii USA. Zwróćcie uwagę, że materiał jest aktualny, to nie będą jakieś stawki sprzed kilku lat, tylko aktualne. Ja oglądałem kanał jednego z naszych, czytaj rosyjskiego vlogera, mówi Alex, którego to kanał nabiera subów i dezinformuje on młodych Rosjan i doradza im wstąpienie do armii USA.
Живут в странах СНГ, и в армию хотят туда записаться.
A dlaczego? Żeby zbijać gruby hajs za lekką robotę, jak reklamuje ten bloger.
Желают.
Według tego blogera żołnierz Armii Stanów zarabia średnio 5-6 tysięcy dolarów amerykańskich, a Alex jako znający realia amerykańskie przypuszcza, że jeżeli by tyle płacili, to żeby dostać się do wojska organizowano by selekcję, a nie nabór i nagonkę, bo faktycznie brak jest chętnych armii
5-6 долларов в месяц. Страны туда поступать. Однако никто не
USA. Armia mocno reklamuje się w telewizji, na billboardach i ma dużo punktów mobilizacyjnych zróżnicowanych, które nawet w czasie kryzysu 2008 roku świeciły pustkami.
интересный, так, а идти никто не хочет. Я мимо проходил, Когда вот эти вот
Alex był w czasie tego kryzysu w stanie Michigan i tam tych punktów poboru było bardzo dużo.
призывных пунктов говна.
Można było na pilota się przyjąć albo do piechoty, były osobne biura na każdy rodzaj sił zbrojnych.
Вот компания,
Alex przechodził obok tych biur, wyglądał młodziej, no to było gdzieś ponad 10 lat wstecz i przyczepił się do niego jeden oficer werbunkowy.
пехотинца,
I zaczął zachęcać do wstąpienia.
был отдельный.
Alex więc zaczął się pytać, przyrżnął trochę głupa i pyta, a ile płacą, nie?
Я
No i ten oficer niechętnie mówi, ale powiedział coś o 2000 dolarów. Nie było wiadomo, czy z dodatkami, czy brutto, czy netto. I Alex mówi, słuchaj, 2000 to można w maku wyciągnąć. I powiedział jeszcze, że w Kanadzie mieszka, więc oficer werbunkowy całkiem z niego zrezygnował.
а услышал я в районе 2000 долларов. Говорю, там,
Ale o co właściwie chodzi z tym naborem?
появляются вот эти вот военные машины.
Ja podszedłem kiedyś do jednego żołnierza.
Слушай, сколько
Często na stacjach zatrzymują się konwoje z armii. I podszedłem do kierowcy jednego z ciężarówek wojskowych i się pytam, a ile hajsu wyciągasz, jeśli to nie tajemnica? A on 4 zębów z przodu nie miał.
зубов впереди нет, представляете? Мне сразу это так в шок повергло.
I Alex od razu <laughs> czujność wzmógł, co on nie ma pieniędzy, żeby se wstawić, opieki dentystycznej nie mają, czy w ogóle dopiero co mu wybili.
Значит, человек кудрявый ребята, что у него нету денег, себе вставить. Вот ему только выбили. Я зашел на сайты такие, знаете, вот американские, именно не какие-нибудь там
Więc Alex już bez pośredników wszedł bezpośrednio ze smartfonu na stronę Ministerstwa Obrony, a nie na podstrony reklamujące nabór do armii, z których dużo jest komercyjnych, to pewnie taki outsourcing, i zaczął czytać tabelę płac.
левые, скажем так, которые рекламируют это. Просто вот зашел, у них там делится сильно градация вот американцев. Я зашел в свой смартфон и здесь открыл приблизительный ранг зарплаты. Вот здесь черно по белому написано.
Lista płac jest silnie zróżnicowana według stopnia.
Значит, только вы у вас рядовой
Ja dodam,
Е1 получается такой ранг. Здесь написано 1800 долларов 30 центов в месяц, ребята, понимаете?
że w armii amerykańskiej jest mniej generałów niż w polskiej armii było kiedyś. Więc innych stopni oficerskich wysokich jest proporcjonalnie mniej.
Как только вы достигнете Е2, это уже будет приват, private проживание.
Po co ja to mówię? No po to, żebyście wiedzieli, żeby dosłużyć... O, tu sobie zatrzymamy.
Там
Po to, żebyście wiedzieli, żeby dosłużyć się czegoś w tej armii jest długo i ciężko. A jak się dosłużysz, to po 2 latach w większości ze stopni dowódczych lecisz na emeryturę, bo oficer w armii amerykańskiej to głównie stopień polityczny. Zarządcze są niższe stopnie wojskowe. <clears throat> Żeby zdawać do szkoły, taki politruk, żeby zdawać do szkoły oficerskiej trzeba mieć, albo inaczej, każdy oficer jest również oficerem politycznym i to my narzekaliśmy, że w armii komunistycznej było dużo oficerów politycznych. Tam każdy jest oficerem politycznym, każdy oficer. Żeby zdawać do szkoły oficerskiej, trzeba mieć, czy żeby zostać później w trakcie służby bez szkoły, z tą przyspieszoną, trzeba mieć poparcie senatora bądź sędziego Sądu Najwyższego.
To są tego typu instytucje wysokiego szczebla, więc nie są to sprawy tylko inteligencji czy rzutkości człowieka, ale głównie pochodzenia i czujności rewolucyjnej czy demokratycznej, że tak powiem. Zresztą podobnie jest z wyższymi uczelniami. Dajcie znać, a może się potłumaczy coś w tym kierunku, bo i rodzinne doświadczenia pewne mam, <clears throat> jak łatwo się dostać, czy jak trudno do tak zwanej Ivory League. Ale wracając do Alexa. No i patrzę na smartfon, a tam czarno na białym jest napisane, że jeżeli dopiero co wstąpiliście, to macie zaszeregowanie jako E1 tak zwane, czyli 1638 dolarów. Nie, 1800, ja źle czytam. Patrz ta lepiej na ekran, niż mnie słuchać. To macie 1863 i 38 centów. 36 pewnie. Na miesiąc. E2 to będzie szeregowiec, czyli po unitarce. I tu macie, najlepiej jest to... A, najlepsze jest to tabela brutto, czyli jeszcze <laughs> zapłacicie od tego podatek. Nie wiem, czy nie niższy niż normalny cywil, może niższy, ale zawsze jeszcze coś, czyli z tego uszczkną, czyli to na rękę nie dostaniecie tyle. Po 2 latach służby będziecie mieć 2050 dolarów. Poszukajmy tego, 2050 gdzieś, no nie ma tego tutaj, ale mniej więcej. Po trzech 2170 dolarów. No to kiedy będziecie zarabiać gruby hajs? Ano kiedy dosłużycie się E8, czyli po 28, nie mówię o stopniach oficerskich, bo na oficera nie pójdziecie jako emigrant. A kiedy dosłużycie się E8? Po 25 latach służby i onanizmu w koszarach, tu cytuję Aleksa. Tak, bo armia jest skoszarowana.
В нашей, слава богу, разбираюсь, но в американских вообще.
A pytanie,
Значит, у вас будет, знаете, какой скачок? Просто охрененный.
czy nasza armia jest skoszarowana?
Можно позволить себе ходить жрать в Макдональдс по выходным.
To już jest pytanie ode mnie. Nie jest skoszarowana. A, to nie jest armia, tylko ochotnicza straż pożarna, moi drodzy, która biegnie z domu na akcję, jak się coś dzieje.
1836 долларов 30 центов в месяц. Еще с этого
A za komuny armia była skoszarowana? No to już sami odpowiadacie sobie, kiedy było poważniejsze podejście do obronności. No to po tych 25 latach będziecie mieli około od 4300 250 do 6000 na miesiąc.
с вас возьмут еще налоги. Ну, думаю, там какие-то будут, скорее всего, льготы. Посмотрим на это. Ну, долг родины, как говорится. Когда вы будете уже по тем самым приватным
I dalej Alex jedzie w tym filmie poopisywanym na vlogu przypadków, że w porównaniu z rosyjskim żołnierzem to amerykański żyje jak pączek w maśle, tak na tym blogu się mówi.
сайтам, то есть, а этот хрен с горы, понимаете, я, ну, не буду называть фамилию свободно, пожалуйста, меня не учите. Я не хочу его, вот этот вот пропагандорский пиндосский канал, я не хочу его пропагандировать, понимаете, там я читал комментарии, там наши дурни пишут: ой, да я рашку-парашку бы продал бы за 5-6 тысяч долларов, хочу в армию США, у нас посмотрите как, у нас так все херово, Мы оборванцы, форма у нас некрасивая.
Stacjonuje na przykład na Hawajach, mieszka z rodziną. Alex mówi, że możecie służyć też w Afganistanie albo w Iraku, gdzie wam oderwie ręce i nogi. No bo jednak to jest armia najeźdźcza i prawe ramię alchemików. To nosi ich po świecie w związku z tym, w poszukiwaniu draki, zasobów naturalnych i innych takich czarnogłowych zachciewajek.
В общем, живем где можем. А в Америке солдат имеет семью, как этот вот тут писал, трое детей, жена просто такая, как фотомодель, супер зовут.
A rozkaz to rozkaz, zaklęcie dla dużych chłopców.
Ему там оплачивают жилье, он снимает шикарный дом, живет на Гавайях, служит, причем на Гавайях, может, повезло ему, что служит на Гавайях служит.
I jak nie wykonacie rozkazu, to w najlepszym razie traficie pod sąd wojenny i do więzienia. No albo gorzej skończycie.
Но может такое жить и в Афганистане.
I to nie są żarty.
Надо кому-то тоже сделать хозяйство.
Więc jak to się dzieje, że my mamy taki wyidealizowany obraz armii?
То есть нас могут и в Африку послать там куда-то неофициально.
Ano,
Короче,
armia bierze modela z agencji modelek i modeli
сестренки, которая дрочила страшная, там все, короче, обосрались. Вот эти вот маринс, как их называют, маринс, мужики, такая реклама, берут, знаете, квадраты вешают, берут чувачка, который
i robi mu sesję. Ładuje go w mundur, reklamuje on Marine Corps. A zobaczcie, jak kiedyś Top Gun reklamował. No proszę bardzo, jaka piękna reklama armii. Piękne kobiety. Wspaniałe maszyny. Co tam jeszcze? Motocykle. Męska przyjaźń. No zobaczcie, jak oni ładnie wyglądają. Jak reklama prezerwatyw prawie. O.
модель одежду, одевает на него вот эту парадную форму, и он вот этот вот с такими челюстями, знаете, такими скулами, вот такими модными, он маринс.
A kto tak naprawdę idzie do armii USA? Jak nikt normalny nie chce tam iść.
А на самом деле, кто идет в армию США? Я вам сейчас скажу.
Kto idzie w armię USA?
Туда идут
Idą ludzie, którzy w szkole byli poniżani, mają kompleksy, chcą się dowartościować i sobie i innym udowodnić, że oni są twardzielami.
люди, которые в школе все пинали, унижали, то есть отброс то есть униженные, которые хотят себе и окружающим доказать, что он крутыш. И он идет от безнадеги, чувствуя себя такой вот, ну, знаете, как сказать, слабым звеном.
Dla <clears throat> pieniędzy nikt nie wstępuje do armii USA.
Он идет, чтобы самоутвердиться, либо жить с мыслью, что ты ничтожество, очень тяжело на самом деле, ребята.
Czy do wojska, bo tam oprócz armii jest jeszcze marynarka. Tylko nasi głupki rosyjscy idą do armii USA po to dla pieniędzy.
Поэтому они идут, записываются в эту армию. И за денег туда никто не идет, это только наши дурни идут за деньги. Американцы идут вот по этой причине.
Amerykanie idą po to, żeby się znęcać albo nad innymi żołnierzami, nad innymi ludźmi.
И может быть, когда он там получит какое-то звание, он будет издеваться над другими
Tak, występuje tam fala w tym wojsku, bardzo szeroko.
солдатами. Там тоже есть дедовщина, особенно если вас куда-то в горячую точку отправляют, там вообще полная жесть. Посмотреть вот эти фильмы про американскую армию, там вот это «Yes, sir, no!»
Tu Alex będzie...
Особенно если вас куда-то в горячую точку отправляют, там вообще полная жесть.
Oj, oj, oj. Tu Alex będzie pokazywał, jakie są stosunki i odzywanie się do siebie.
Посмотреть вот эти фильмы про американскую армию, там вот это «Yes, sir, no, sir, yes, sir, no, sir». И вот так отжался, встал, прыг, скок. Я смотрю, там эти солдаты как какие-то рабы. Рабы, когда вот это вот
To widzieliście pewnie na filmie kiedyś. Tak, panie sierżancie, nie panie sierżancie i tak dalej, musztra. Musztra po to, żeby wyprać mózg.
была работорговля в Америке, это просто как какие-то У нас даже бывают отношения к солдатам, что в американской армии.
I dalej mówi, <clears throat> że na przykładzie statku Donald Cook, okrętu Donald Cook, którego obleciał rosyjski samolot tam na Morzu Czarnym, może kojarzycie, chyba samolot do wojny informacyjnej albo może do mind control, kto wie.
Для чего их муштруют? А правильно, потому что все туда идут ссыкуны, иначе нельзя, потому что если совершить первый выстрел, сразу все сдадутся и убегут. Поэтому туда хочется вылечить там пробовать, всякие там.
I cała załoga napisała o zwolnienie ze służby i odszkodowanie za straty moralne.
Вот этот Дональд Кук, там половина написала рапорт о увольнении, потому что солдата, но свои.
Alex tłumaczy, że Amerykanie to tchórze i musztra ma spowodować właśnie, żeby nie uciekali im przy pierwszym wystrzale.
Там все обосрались. Еще даже никто не стрельнул, но там все обосрались и требовали от государства, чтобы им платили психологическую помощь, дорогостоящую компенсацию.
To pranie mózgu. I wkładają im do głowy, że jak zginą na froncie, to dostaną $1 000 000, a tak naprawdę to <clears throat> nie dostaną ani miliona dolarów, jak zabiją ich, ani drogich proces do rekonwalescencji, tylko sporadyczne przypadki to mają.
Психологи. Нахера вам что-то нужно? Они только обещают там, протезы, $1 000 000, если вас убьют в семье. Обещают, что после армии 25 тысяч долларов бонус на колледж. Ну, короче, обещать, знаете, это не мешки ворочать.
Na pokaz zrobione i najlepiej to drastyczne, bo wtedy można zareklamować.
Такая американцев с государством судиться бесполезно, ребята.
Normalnie armii inwalidzi są niepotrzebni.
Вы это прекрасно знаете, что против лома нет приема. Поэтому больше в этой армии
Czy też obiecać 25 tysięcy dolarów na college, tak jak że po wojsku dostaną, to obiecują, a <clears throat> zrozumcie, że obiecywać jest łatwo, a później robić tysiące wyłączeń i podpunktów małym druczkiem, znacie to, a sądzić się z nimi później to jest bezcelowe.
отмазываются. А вот такие вот каналы, они хотят, знаете что, они хотят бабла срубить. Такой канал блестит неплохо.
I on mówi takie przysłowie i słowiańskie też zrozumiecie. Protiv łoma niet prijoma. I albo właściciel kanału, a ten reklamujący vloger, to albo chce minimalną krajową ze Stanów, minimalną, bo jest wypracować se YouTube'em jak tu niektórzy
2-3 тысячи долларов получать, наверное, при хорошем
i dorabiać na płatnych konsultacjach, albo mu armia USA płaci w ogóle <clears throat> za reklamę, kto wie. Dalej Alex pokazuje specyfikę rosyjską albo pragmatyzm, zależy jak patrzeć.
раскладе. Ну, с учетом каких-то консультаций. Человек добровольческий чтобы вообще в армию.
Robi przypuszczenie, że armia USA może potrzebować pewnej liczby Rosjan w razie konfliktu jako szpiegów.
А может быть, ему армия США, скорее всего, предложит деньги капитальные.
No może i tak, ale
Говорят, мы тебе будем платить $300, только YouTube каналчик и давай.
<laughs> jak tylko obcokrajowiec fotografuje w Rosji, to często się zdarza, że jest posądzany przez przechodniów o szpiegostwo. To zdaje się, Michał Pater tego doświadczył. Także Rosjanie mają taką pewną specyfikę szpiegomanii.
Очень выгодно, чтобы россияне служили у нас в армии.
I dalej Alex mówi, że śledzi wynagrodzenia i warunki pracy w wielu firmach przewoźnicy,
Прекрасно. Шоколад полнейший. Я посмотрел, я чуть не вырвал. Вот честно вам скажу, я просто охренел, как сладко поет, как сладко, как соловей просто.
bo jest truckerem i jest taka firma,
Я словлю вам обязательно ветерана, который работает в этой компании.
Jest taka firma Prime, czy korporacja przewoźnicza
Там платят копейки, там платят 3000 долларов в месяц зарплаты.
i mają oddział zatrudniający tylko weteranów i inwalidów wojennych.
Это очень маленький. И они разрисовывают, у них там есть специальная дивизия вот таких вот траков, что мы берем ветеранов, там
Mają samochody powyklejane symbolami narodowymi, reklamują się, wspiera ich armia, takie show propagandowe robią.
Я такую армию, которая голова теряет. После армии они берут.
A może to znajdziemy?
Более почему-то
No proszę bardzo, mamy korporację Prime i weteranów amerykańskich, czyli najeźdźców z całego świata na emeryturze zwykłej albo przymusowej. Wspiera ich armia, takie show propagandowe robią.
эти американцы видите, 25 тысяч долларов зарабатывают.
I co? I płacą około 3000 dolarów na miesiąc tym kierowcom.
Пока они там денег пропили, прогуляли, наверное, понимаете, если
No i Alex mówi, że to tyle, żeby nie zdechnąć z głodu. Więc na weteranach robi się biznes i propagandę uprawia, niż realnie się im pomaga.
но, скорее всего, что ничего. Поэтому вот такая есть дивизия.
Dalej Alex mówi, że cała Ameryka jest pobudowana na takim propagandowym kłamstwie i że Goebbels by pozazdrościł
Ветераны войны, там все бесплатно, ветераны, и зарплата 3000 долларов. 3000 в месяц зарплата, это чтобы с голоду не сдохнуть. 3000 долларов, это у вас никогда не будет девушки.
tego kłamstwa i o zrzucaniu różowych okularów.
Это самое страшное, это
Jeśli będziecie chcieli kolejne historie z Ameryki, dajcie znać.
вот они живут в компании. Если в армии США платят 6 и служить.
A z tymi Amerykanami w Powidzu to prawda. Ludowa plotka niesie, okoliczna, że to pogromcy znaków drogowych, innych uczestników ruchu drogowego i innych pogromcy innych zjawisk pod tytułem dziewoja <clears throat> za dzięgi, za pieniądze w Gnieźnie. Ciekawe co na te notoryczne wycieczki do Gniezna tej amerykańskiej armii ordynariat polowy, czy może kurwia w Gnieźnie, co tam jest? Może coś więcej, jak nie jeden biskup tam siedzi. Do Poznania, ale to już wyżsi dowódcy jeżdżą. Także ze strachu przed czarnym ludem zmniejszyło się zaludnienie na plażach w Powidzu, bo do tego momentu, jak nie przyjechali Amerykanie, to była taka obszar letniskowych miejscowości, te okolice Powidza i tych jezior niby polodowcowych. Wiemy, że to nie było polodowcowe. Też był w lokalnych gazetach temat, że chcą dojazd sobie bezkolizyjny zrobić z autostrady. No to co to znaczy bezkolizyjny? No eksterytorialny, <laughs> bezskrzyżowaniowy, żeby nie można było. To już był taki jeden, co chciał eksterytorialną autostradę, nie? Ale ucichło coś, albo wyciszyli o tym. Także nie przeszło do mediów i oni też nie podnoszą tego. Podobnie jak ucichła wycinka 40 hektarów lasów w 2 dni, a planują kolejne jeszcze wyciąć. I to chyba wszystko. Opowieści snuł dla was dziad. Tłumaczył też trochę. Do zobaczenia w przyszłości. Czołem załoga.